Ah, najgłupsi złodzieje. Tak naprawdę złodzieje w tym kraju nie mają za bardzo moralności, ale nie mają też czasami za bardzo w głowie poukładane, czyli nie mają intelektu. I w tym przypadku zobaczymy, jacy są najgłupsi złodzieje. Może nie tylko w Polsce, ale na świecie. Chodził po sklepie z kalkulatorem, żeby ukraść do pięciuset złotych. Wyszło pięćset sześć. <laughs> Fotografia świętokrzyska, policja. Co mogę powiedzieć w tym przypadku? To jest wspaniałe, ponieważ ktoś myślał, a przywłaszczenie jest do pięciuset złotych, a kradzież powyżej pięciuset. To ukradnę do pięciuset i jakby mnie mieli złapać, to będę miał czyste rączki, nie będzie takiej kary. Tylko niestety, tutaj wspaniały bohater naszego odcinka nie był w stanie przemyśleć tego, że ej, te, te pięćset złotych to wychodzi, tylko jak masz kartę lojalnościową i dasz ją przy kasie tak naprawdę, a tu <laughs> wyszło pięćset sześć, bo zniżek na karcie nie policzyło. Tu bochenek chleba minus dwadzieścia groszy, tutaj płatki, dwie paczki minus trzy złote, a tu proszę bardzo, się nie zakłada karty, to potem takie rzeczy wychodzą w praniu. Złodziej pozwał właściciela domu, ponieważ został zgwałcony przez dwa owczarki niemieckie po tym, jak utknął w przejściu dla psów. <laughs> Ta historia po prostu sama się podsumowała. Gościu chciał coś ukraść, psy właściciela tego domu podsumowały jego pracę tak naprawdę w momencie, kiedy on uciekał. A on jeszcze się skarży, w sensie, jak musiało wyglądać oświadczenie takiego człowieka. Przychodzisz na policję i mówisz, przepraszam, chciałem zgłosić gwałt. I ktoś mówi, a dobrze, tutaj proszę podać miejsce. A on mówi, dom kolesia, którego chciałem okraść, ale nie był to żaden człowiek, tylko jego dwa psy. Takie, dobrze, mam wpisać też, że nie miał pan nic na sobie okradając jego dom? Pierwszy syn, ekonomista. Drugi syn, doktor habilitowany. Trzeci syn, złodziej. Sąsiad, czemu nie wyrzucisz tego trzeciego z domu? Ojciec, bo tylko on zarabia. Reszta jest bezrobotna. A jak to mówią, po ekonomii nie masz nic. Po hotelarstwie chyba też prawie nie masz nic. Przynajmniej w Polsce. Doktor habilitowany to tylko tytuł, ale złodziej. Złodziej zna się na rzeczy, bo on wie, jak w tym kraju sobie poradzić. Polska to jest złoty kraj, mamy super rządzących wszystkich, tak mogę powiedzieć naprawdę. Ten kraj jest tak bogaty. Wy myślicie, że my żyjemy w biednym kraju? My nie żyjemy w biednym kraju. Wy myślicie, że Polska jest biedna? Myślicie sobie, tam mają gorzej, tam mają gorzej, ale mają też lepiej. Popatrzcie na Amerykę, popatrzcie na Anglię. Tak? A w jakim innym kraju kradną przez ostatnie trzydzieści lat i jest jeszcze co kraść? To jest dopiero piękny kraj. Ale można byłoby w tym przypadku nawet dopisać czwarty syn, czyli wierny widz albo wierna widzka, więc jeśli chcecie zasubskrybować ten kanał, zasubskrybujcie, na pewno nie pożałujecie. Zostawcie też łapkę w górę, spróbujmy dobić do piętnastu tysięcy, a w tym przypadku będziecie w stanie utrzymywać tego sąsiada, ojca bardziej niż jego trzech synów. Nawet złodziej nie da wam rady. Złodziej ukradł samochód kobiecie. Wrócił, żeby na nią nakrzyczeć, że zostawiła czterolatka w samochodzie. Wyobraź sobie być pouczaną przez gościa, który właśnie zwędził ci samochód, a do tego ma rację. <laughs> To jest totalnie Totalnie beznadziejna sytuacja. Takie, co zrobić z tym facetem? W sensie być dla niego złym, że ukradł ci ten samochód i tak naprawdę ukradł go z dzieckiem, czy jednak być wdzięczna za to, że samochód w sumie zwrócił i zwrócił też dziecko, bo równie dobrze mógł go nie zwracać? W sensie z jednej strony być złym na niego, z drugiej tak naprawdę w sumie zadowolonym, bo jednak dziecko wróciło, samochód wrócił, ale z drugiej strony dostajesz opieprz od złodzieja. W sensie, w jakich my czasach żyjemy? Żadna fuszerka. To ukradli panu rower czy bramę? Tak. <laughs> To jest najlepsza odpowiedź na wszystko. Ktoś wpadł na dobry pomysł. Chciałeś mieć bramę i chciałeś mieć rower. Ukradłeś od jednego to, od drugiego to. Brama była niewypełniona, rower był wypełniony, więc rower wypełnił bramę. Więc tak naprawdę nie można powiedzieć, że złodziej, bo nie są w stanie stwierdzić, czy to złodziej, to jego prywatne. Nie oszukujmy się, kto będzie szukał swojego ukradzionego roweru w płocie albo bramie innego użytkownika? No ja bym nie wpadł na coś takiego. Mężczyzna włamał się na stację benzynową. Mimo tego zapłacił za papierosy. Profesjonaliści mają standardy. Oj tak. W ogóle jakie legitne, włamujesz się i tak dalej. I jeszcze twarzą, prosto twarzą, bez żadnego nakrycia głowy, bez żadnej czapki, bez żadnej maski, bez rajstop na głowie. Patrzysz prosto w kamerę i pokazujesz papierosy, pieniądze. To zostawiam, to biorę. Do widzenia. Gdy ojczyzna wzywa, moim honorem jest zajebać puszkę WOŚP. O, o tym już słyszeliśmy nieraz w Polsce. Zdarzają się ludzie, którzy myślą, że hej, ja tą puszkę z WOŚP-u ukradnę, bo tam miliony, tam co roku mówią w telewizji, że miliony zbierają. Ja puszkę ukradłem, a w tej puszce cztery pięćdziesiąt. Nie wiem, nie rozumiem jakim cudem, jak oni te miliony, jak ja cztery pięćdziesiąt. Przecież to puszkę mają, w tej puszce to wszystko powinno być, pra? To co, kartami płacą? Zbliżeniowo, o, przykładasz do puszki i ci ściąga z karty ileś tam, co mówisz, co ci wbijają. W sumie, <laughs> żyjąc w tych czasach, można byłoby coś takiego przekminić, nie? W sensie, wszyscy chodzą z terminalami i takie, płaci coś, o pan, no nie mam akurat gotówki przy sobie. Nie ma problemu, mamy terminal. W Bratysławie złodziej prawie okradł stację benzynową, ale zatrzymała go dziewczyna, robiąc mu loda aż do przyjazdu policji. <laughs> W sensie... Może to był jego cel, może on wiedział, że tak się stanie. Jestem bardzo ciekaw, czy przez słowo dziewczyna to jest nawiązanie do jego dziewczyny, z którą na przykład popełnił to przestępstwo, czy to na przykład jego dziewczyna, którą akurat spotkał, czy to jego była dziewczyna, a może to po prostu przypadkowa kobieta, która znalazła się akurat na miejscu i stwierdziła, że będzie to dobrym pomysłem, żeby go zatrzymać aż do przyjazdu policji w ten sposób. W sensie, mam to rozumieć w ten sposób, że policja, kiedy przyjechała, to wyszła do niego ze swoimi pistoletami, a w międzyczasie on mógł im pokazać swój pistolet? A, Janusz, Janusz, pali się! Ale proszę bardzo. Janusz ma głowę. Janusz ma głowę na karku. Jest w stanie ocalić chociaż radio. Chociaż Po co kraść ze starego, w tym przypadku malucha, po co kraść cokolwiek innego, w sensie nie ma sensu, ale radio to specjalnie zamówił i wymienił na własny koszt, więc honor wymaga tego, żeby szybę wybić, radio zabrać i kupić nowego maluszka, w którym będzie można to radio zamontować. Ja w sklepie udając, że nic nie ukradłem, mimo że naprawdę nic nie ukradłem. Tak myślę, czuje się każdy, szczególnie jeśli widzi policję gdzieś na dworzu. Jedziecie sobie samochodem, fajny dzień, uchylone okno, zimny łokieć i nagle w pewnym momencie gdzieś w oddali widzicie, że jedzie policja i macie takie... Nic nie zrobiliście, nic się nie dzieje, samochód wasz nie ukradziony, <laughs> benzyna też nie ukradziona, tablice też wasze, ale gdzieś tam z tyłu głowy jest takie poczucie, że hej, a, a może stwierdzą, że zrobiłem coś źle? Koleś próbował obrabować bank po tym, jak zapłacił czarodziejowi pięćset dolarów za niewidzialność. Za niewidzialność? Logicznym jest, że czego, coś takiego jak czarodzieje nie istnieje. Logicznym jest, że jak masz pięćset dolarów do wydania na niewidzialność, w sumie to nie wiem, czy rzucił na niego czar, tak mam rozumieć, bo to czarodziej mógł mu dać chociaż jakiegoś potka na niewidzialność, bo byłby w stanie bardziej w to, nie wiem, uwierzyć. Ja osobiście kupiłbym pelerynę niewidkę, czyli poszedłbym do jakiegoś sklepu, na monitoringu zrobił kluczowanie zielonego koloru i wszedł tam po prostu w zielonym dywanie. Myślę, że to też byłoby całkiem fajne i ciekawe. Nie wiem, co prawda, jakby to wyglądało na kamerze i dla wszystkich ludzi, którzy byliby tam zebrani, mogło być ciekawie. W tym przypadku również był to bank, więc przechodząc obok ochrony w zielonym dywanie byłoby po pierwsze dosyć komiczne, na pewno dla samego ochroniarza, po drugie dosyć niebezpieczne, bo jednak nie wiadomo, jakby zareagował. Wideo. Złodziej samochodów zwraca dziecko. To już przerabialiśmy, ale wydaje mi się, że w tych czasach to jest taki standardowy motyw. Ktoś jest w takim pośpiechu, wiecie, miliard myśli, zaraz ukradnę samochód, dobra, tu się łączy te kabelki są, dobra, tu nożyk mam w kieszeni, mam, dobra. Nie to, że mówię z autopsji oczywiście, okej? I wiecie, już tak dużo stresu tutaj pot leci po czole. Mm, zaraz ukradnę, dobra, wyszła, dobra, tutaj zwracam jej uwagę, dobra, odpycham, wsiadam. No jeszcze trójka dzieci z tyłu, Boże, dobra, wysiadam, zabierz to sobie, już tylko nie zgłaszaj na policję. Złodziej pomalował sobie ryj na niebiesko, żeby utrudnić identyfikację i zajebał kobiecie torebkę na dworcu w Rosji. dwudziestotrzylatek został szybko aresztowany, bo był jedynym kolesiem z niebieskim ryjem w okolicy. <laughs> Nieskończone I Q. <laughs> To jest... Rozumiem, kiedy na przykład ukraść komuś torebkę i nie wiem, obok jest jakiś konwent i wszyscy się przebierają, nie wiem, za Wolverina i ty robisz to samo, żeby wtopić się w tłum, tak? I nie są w stanie sprawdzić wszystkich, bo jest za dużo osób, ale kiedy wpadasz na taki pomysł, żeby pomalować się na niebiesko, co dla mnie bardziej wygląda na zielono jednak, ale może ja się nie znam, może chciał zostać smerfem po godzinach, nie znam się totalnie. Jednak przebywanie w okolicy, będąc dalej pomalowanym i po tym jak widziała cię kamera, wydaje mi się, że jest jednak dosyć słabym pomysłem, że jednak powinieneś pójść gdzieś, gdzie nie będzie widać, albo w ogóle się jednak nie malować, bo to nieważne jaki kolor, to jednak by cię to trochę zdradziło. Mężczyzna powiedział policji, że ukradł ciężarówkę z jedzeniem, bo jest debilem.
To jest przynajmniej jakakolwiek sensowna argumentacja. Policja się pyta, dlaczego ukradłeś tą ciężarówkę? No i wiecie, złodzieje to zazwyczaj nie ukradłem, to nie byłem ja, jestem niewinny, pomyliliście mnie z kimś, a tu prosto, bo jestem debilem. I wtedy co sobie myśli taki policjant? Mam mu przyznać rację i powiedzieć, że okej, i sprawa do sądu, czy mam wnikać dalej? W sensie z jednej strony się przyznał, ale z drugiej strony mówi to tak, jakby rzeczywiście był debilem i nie był nawet świadomy tego, co mówi, więc takie dylematy trochę moralne, nie? W sensie wpakować go do pierdla, czy jednak powiedzieć, że ej, chyba jest nie za bardzo sprawny, jeśli chodzi o to i, i, i nie ogarnia, nie? Więc, więc może go uwolnimy, bo to raczej nie on. Sprawca po wyjściu ze sklepu rozdeptał plastikowy pistolet i odjechał na niebieskim rowerze typu składak. Rozdeptał plastikowy pistolet. Jakby jestem w stanie rozumieć jego logiczne myślenie. Na pewno tu poszła taka decyzja mentalna na zasadzie, okej, będą szukać kolesia z pistoletem, więc ja go zniszczę, zniszczę dowody zbrodni i wtedy oni nie będą w stanie tak naprawdę namierzyć mnie. To jest logiczne, bo jak kogoś znajdą, to będą go przeszukiwać w, po, w poszukiwaniu pistoletu. A jeśli nie znajdą go przy nim, to będą go szukać w jego mieszkaniu, apartamencie, domu czy gdziekolwiek indziej. Ale jak nie będzie takiego pistoletu, to jest logiczne. Co prawda nie wiem, czemu on na przykład nie wrzucił go do ścieku, co byłoby, myślę, dosyć bardziej logiczną i sensowną opcją, ale ja się nie znam na kradzieżach, więc może ja tylko patrzę tak, wiecie, jaki laik typowy. Myślę, że informacja o dopisaniu odjechał na niebieskim rowerze typu składak też jest tak raczej bardzo, ale nawet za bardzo doprecyzowana, bo odjechał na rowerze. Okej, wiemy, że odjechał na rowerze, nie wiemy na jakim. A tu wiemy, że kolor jest niebieski, typu składak. Może jeszcze podajcie rocznik i od kogo go kupił, w sensie ile tych informacji? Come on, to, to złodziej czy celebryta? Kiedy ktoś ukradł ci samochód, ale ciało, które było w bagażniku, to teraz jego problem. <laughs> To jest piękne. A, po prostu perfekcyjne. To trochę jak z serialu Hannibal, gdzie oczywiście tam wiadomo, części ciała, jedzenie ich potem... No, nie będę wam spoilerował, bo jak chcecie, to macie Google'a od tego, ale w tym przypadku takie dzieci tu przypał, <laughs> mogą was złapać, a tu ktoś kradnie ci samochód i ja rączki umywam. Jak coś, to on ukradł i to wszystko jego wina, to on zrobił. I facet potem mówi, że no, przyznaje się, że ukradł ten samochód i tak dalej i to jego wina oni, a te zwłoki tam, tam w bagażniku on... Nie, nie, zwłoki to nie moje, oni. Ta, ukradłeś samochód i zwłoki nie twoje. Mhm, jasne, jasne. Ciekawe, kto może poprzedniego właściciela. Poprzedni właściciel. Nie, pani, ja nie wiedziałem, że ja nic w bagażniku nie wożę, ja tylko na zakupy chodzę tutaj, ukradli mi samochód. Ja nie wiem, w ogóle tu jestem przerażony. Ja spokojnie, spokojnie, my tu już mamy tego kolesia, tego mordercę i złodzieja. Złodziej niechcący się zabił, gdy jego broń wystrzeliła, jak próbował nią wybić szybę w samochodzie. <laughs> Bardzo mi się podoba ten drugi obrazek, gdzie koleś, gdzie koleś totalnie tak stoi, ma takie jak?
Jak ty to zrobiłeś? Jak ci się to udało? Jakim cudem sam się postrzeliłeś, wybijając szybę? Jak jesteś do tego zdolny? Chyba że szyba była kulo pance... kulo od... po... ku przeci... prze... kulo... prze... kuloodporna. Co za p***ana akcja. Znajomej zajęli rower spod galerii. Parę dni po akcji znalazła swój rower na Olixie w miejscowości obok. Zamiast powiadomić policję, to ta umówiła się z kolesiem na zakup. Przyszła o umówionej porze, powiedział mu, że chce się przejechać do końca ulicy, zobaczyć, czy wszystko jest okej. Mina typa, gdy odjeżdżając pokazała mu faka, bezcenna. Tak powinno się złodziei zaliczać. I wtedy on idzie na policję i zgłasza cię, że ukradłaś mu rower i jest w stanie ci udowodnić dowodem zakupu, że to jego rower i okazało się, że to nie on go ukradł, a akurat w tym samym czasie ktoś wystawił taki sam rower. O, to dopiero byłoby złodziejstwo, w sensie z jej strony, w sensie to podwójne takie złodziejstwo, bo ten gościu ukradł jej, a ona ukradła komuś. I tym pozytywnym akcentem kończymy ten wspaniały odcinek. Jeśli macie pomysły na jakieś inne, piszcie w sekcji komentarzy. Również jeśli byście chcieli kolejną część, zostawcie łapkę w górę, dobijmy do piętnastu tysięcy i zapraszam do subskrypcji. Zapraszajcie znajomych, wujków, tatów, ciocie, kuzynów i kogo tylko tam jeszcze więcej macie. Dobijamy do pięćdziesięciu tysięcy, trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, no i aloha. Dobra, czas coś ukraść.